Cześć, witajcie. Wracamy do serii o psychoterapii, dlatego że jest jeszcze parę ciekawych pytań, na których, na które chciałabym Wam odpowiedzieć. No i opowiedzieć trochę o tym, jakie efekty w moim życiu we mnie em, psychoterapia wypracowała. Zanim odkryję karty mojego życia, em, zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, kliknięcia dzwoneczka, żebyście mieli wszystkie powiadomienia u siebie. No i pamiętanie o tym, że jestem także na Instagramie i tam bardzo wiele się dzieje, więc polecam. Ale do rzeczy. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich filmów z serii o psychoterapii, jestem na psychoterapii od prawie czterech lat. Poszłam dlatego, że miałam problemy z ogromnym smutkiem i z poczuciem beznadziei. Zmotywowały mnie problemy zdrowotne, paradoksalnie, zdrowotne, fizyczne, bo w sumie psychiczne to też zdrowotne. I jestem tu, gdzie jestem, jestem w bardzo dobrym miejscu mojego życia dzisiaj. Nagrywam tą serię, żeby tak realistycznie pogadać o psychoterapii, bo jest ona drogą naprawdę trudną i wymagającą, ale również niezwykle owocną i niezwykle pomocną, owocną, pomocną. Czy bliscy uważają, że zmieniłaś się na niekorzyść, bo myślisz egoistycznie o sobie? Jak sobie z tym radzić oraz kiedy można stwierdzić, że tyle terapii, tyle tera-, terapii wystarczy? Wiecie co, naprawdę serio mam problem z dykcją i zaczyna mnie to wkurzać. A propos, a propos złości, tak. Często czytam od Was pytania właśnie o to, czy na mnie rodzina się złości i tak dalej, czy jest rozczarowana, ponieważ to jest doświadczenie bardzo wielu osób w procesie psychoterapii. No, że ludzie, którzy dotąd wokół nas lubili i jakby wszystko było okej, no to nagle zac- zaczynają mieć jakiś... Mm, zaczyna im przeszkadzać to, w jaki sposób y, się zmieniamy, czy co się w nas zmienia i jak zaczynamy inaczej patrzeć na różne rzeczy i jak się inaczej zachowywać. No i mnie też to dotyczy. W ogóle jeżeli ktoś z Was przeszedł psychoterapię, taką dłuższą, mam na myśli rok i dłużej, i nie ma takiego doświadczenia, to niech da znać w komentarzu, bo to by było bardzo ciekawe. I też mnie to zaskoczyło, że wiele osób py-, czy pisze mi, że po jakimś tam dłuższym czasie psychoterapii bliscy zaczęli mu mówić, że jest egoistą, że myśli tylko o sobie, że cały czas się skupia na sobie. No i okazuje się to jakimś takim popularnym doświadczeniem. Ja sobie to tak tłumaczę, że po prostu ludzie, którzy byli wokół nas, bliżsi, dalsi, czasem to są znajomi, czasem rodzina, a czasem przyjaciele, no kurka, różnie, przyzwyczaili się do pewnego obrazu nas. I przyzwyczaili się do tego, że z nami to jest tak, a tak i koniec. Często jeżeli, no z różnych powodów idziemy na psychoterapię. Czasem dlatego, że ranimy innych, czasem dlatego, że ranimy siebie, a, a czasem i to, i to.
Ja głównie wszystkie swoje nienawiść, złość, wszystko co trudne, takie niszczące, kierowałam w siebie, więc i byłam bardzo, bardzo podatna na wpływy innych ludzi, na ich rady, sugestie, na ich, jak wygląda świat, to, że oni mi powiedzą i tak dalej. Mimo jednak jakiejś asertywności, ale były takie rodzaje autorytetów, no ja już o tym mówiłam chyba, które także w rodzinie, które po prostu, no to była świętość, po prostu świętość. I dzięki psychoterapii zaczęłam zauważać, że no nie taka świętość, nie? Bardzo mi się to zracjonalizowało, no i te osoby przestały być moimi autorytetami i zaczęłam na nich patrzeć po prostu jak na drugiego człowieka, który ma swoje lepsze i gorsze strony, nie? Który ma fajne strony, ale ma też strony no, na maksa słabe. I też zaczęłam widzieć też w tych osobach to, że one, im było bardzo dobrze, kiedy ja, ja to rozumiem, kiedy ja zachowywałam się tak, jak one tego chcą, bo to im dawało jakieś poczucie bezpieczeństwa, poczucie też tego, że w takim razie na pewno mają rację, skoro inne osoby ulegają ich wpływowi. No myślę, że tu wiele, wiele, wiele czynników może mieć, jakby może grać. To jest na maksa trudne, kiedy nagle jedna osoba w jakiejś grupie, czy to jest rodzina, czy to jest klasa, czy to jest, wiecie, grupa przyjaciół, zaczyna mówić: ej, słuchajcie, ej, co tu się dzieje? Ej, trochę, wiecie co, my, mnie to boli. Nie, jakby możemy inaczej, że jakby mnie to zabolało, przepraszam, ale czy możemy jednak inaczej? No i to rozwala takie poczucie, że a, jesteśmy ekstra, wszystko jest super, wszystko gra. Nie mówimy o tym, że jeżeli gdzieś coś jest trudnego czy coś, to ominiemy to. Mówimy o tych trudach, które doświadczamy, których doświadczamy z zewnątrz, a nie tych między nami, no nie? I mi jakby im bardziej psychoterapia się rozwijała, tym ciężej byłoby, było być wśród ludzi, z którymi nie można było otwarcie mówić o tym, co się myśli i co się czuje. I okazało się ku jakby o zgrozo, że większość grup, w których funkcjonowałam, takie były. Eee, że było wszystko okej, dopóki mówiliśmy o tych trudach z zewnątrz, ale jak zaczynałam mówić, że między nami jest jakby do kitu, e, albo że robisz komuś krzywdę, albo że nie, coś nie chcę, żeby tak wyglądało, no to jakby pojawił się mega, mega problem. No i zweryfikowało to wiele w moim życiu, za co dzisiaj jestem losowi wdzięczna. Bardzo chciałam też odpowiedzieć na dwa pytania, które dotyczyły związku. Czy nie wstydziłaś się powiedzieć swojemu chłopakowi o terapii? Czy chciałaś zakończyć tę terapię przed ślubem? Jak on reaguje na to? Czy to jest odrębny temat? Czy rozmawiacie czasem o tym, co przepracowujesz na terapii? I jeszcze było jedno pytanie. Jak zmienia się Twoje małżeństwo w miarę postępów w terapii? Oj, zmienia się. Kiedy poznałam mojego obecnego męża, już byłam na psychoterapii. Nie była to zresztą dla mnie tajemnica w ogóle w pracy czy z koleżankami. Ja jakby o tym mówiłam, bo ja byłam z tego mega dumna i ja się z tego bardzo cieszyłam. E, wręcz znajomi mi zazdrościli niektórzy, że jakby się odważyłam, że też jakoś zebrałam kasę, żeby wreszcie pójść i tak dalej, więc no byłam dumna. Wydawało mi się też, że no bo jakby tak byłam dwa lata na... bo my się poznaliśmy zaraz jak zaczęłam psychoterapię, niedługo potem. I y, wydawało mi się, że tak no ślub miałam dwa lata później, po rozpoczęciu psychoterapii jakoś, tak. E, więc dwa lata to się wydaje, no to już na pewno tam wszystko sobie przepracuję i w ogóle ekstra, chociaż wiadomo, że jak szłam na psychoterapię, to w ogóle nie myślałam, że za dwa lata będę mieć ślub, raczej było to mało prawdopodobne wtedy. Plus, kiedy poznałam y, mojego męża, no to też nie od razu, prawda, wiedziałam, że on będzie moim mężem. Raczej to też było jakoś dla mnie coś kosmicznego i w ogóle nie do pomyślenia. Ale akurat kiedy już był ten czas jakby narzeczeństwa, to ja już zaczęłam się dokopywać, zaczęłam się dokopywać do grubszych rzeczy w moim życiu, w związku z czym no wiedziałam, że ona się nie skończy, nie skończy przed ślubem, chociaż na pewno byłoby to super. Mam to szczęście, że mój Kamil bardzo mnie w tym wspiera. Ja z nim rozmawiam o tym, co było na psychoterapii, jak się czułam albo co, o czym pomyślałam. Wiadomo, nie relacjonuję mu wszystkiego, ale dzielę się wieloma rzeczami. W ogóle dzielę się z nim w ogóle wieloma rzeczami w moim życiu, <laughs> więc no, psychoterapia jest bardzo dużym, dużą częścią tego życia. Postawa mojego Kamila wobec psychoterapii, wobec mojej pracy nad sobą w tej sferze emocjonalnej była ogromnym takim walorem, czy jakby taką jego częścią, która sprawiła, że czuję się bezpiecznie, że czuję się przyjęta ze wszystkim, co mam, ze wszystkimi hardkorami, które mam za sobą, z tym, jak sobie dzisiaj nie radzę, czy wtedy, czy dzisiaj, prawda, z różnymi rzeczami. Że jakby stawaliśmy od początku tak naprawdę w takiej prawdzie. I też to, że on jest taką osobą, z którą ja mogę otwarcie, nie ma żadnych tematów tabu, nie ma żadnych, wiecie, ukrywań, nie ma takiego czegoś, nie ma w naszym domu też takiego czegoś, że nie wiem, tego się nie tyka, to obchodzimy na palcach.
Um, to mój mąż, myślę, że gdyby nie on, psychoterapia trwałaby dużo dłużej i było jeszcze wolniej bym się otwierała pewne rzeczy, bo on jest taką osobą, która we mnie po prostu, która mnie otwiera i, i mi. On jest bardzo terapeutyczną <laughs> postacią w moim życiu, więc wiele, wiele mu zawdzięczam. A nasze małżeństwo i w ogóle związek od samego początku się zmieniały, pewnie z wielu względów, ale na pewno bardzo, bardzo, bardzo się zmieniały w związku z tym, jak ja zmieniałam się, jak moje podejście do wielu rzeczy zmieniało się w czasie psychoterapii, ale ponieważ rozmawiamy ze sobą, czasem więcej, czasem mniej, bo czasem dużo oglądamy Netflixa, ale, <laughs> ale o tych ważnych rzeczach rozmawiamy i jesteśmy ze sobą, myślę, blisko, to to wszystko jakby czuję, jakbyśmy przeszli razem. I też on był ze mną, on był ze mną w tych momentach, których nie widzicie wy, których nie widzą nasi znajomi, nasze rodziny. I on wie najlepiej, co się działo przez, przez te ostatnie prawie cztery lata. I wciąż mnie wspiera i był dla mnie ogromnym wsparciem i, i bezpieczeństwem, którego chyba nigdy w życiu nie miałam. Więc jakby mam mega, mega szczęście, ale też chciałam o tym opowiedzieć, dlatego że naprawdę może się okazać, tak jak u mnie, i bardzo Wam tego życzę, że psychoterapia jest okazją do tego, żeby w ogóle zbudować tak naprawdę mega wartościowy związek. Ja myślę, że gdyby nie psychoterapia, to no pewnie nie, no mogłabym nie być dzisiaj żoną. Nie wiem, jakby zupełnie było, nie chcę gdybać, gdyby babcia miała wąsy i tak dalej, ale no byłabym innym człowiekiem i myślę, że nie miałabym szans zbudować zdrowego związku, czy w miarę zdrowego, mam nadzieję, że zdrowego. No. Czy zdarzyło Ci się, że psycholog Cię pouczał? Miałaś kiedyś wrażenie, że próbuje wmówić Ci coś, co uważa, a z czym się nie zgadzałaś na swój temat? Czy udziela rad wprost? Nie. Na każde z tych pytań mogę z czystym sercem odpowiedzieć nie. Nigdy nie byłam pouczana przez psychoterapeutkę, nigdy nie wmawiała mi nic, ani zawsze to się wiązało z pytaniami, że jakby jeżeli starała się zrozumieć lepiej, to pytała się mnie, czy to jest tak, czy że coś tam, czy albo jak się Pani czuje z tym, albo jak coś jest, nie? Że jakby szukałyśmy tego, co ja naprawdę czuję, co ja naprawdę myślę, co pod tym się kryje, co, co mówię, co, co jakby tak pobieżnie wydaje mi się, że odczuwam, czy jak coś odbieram. Nigdy nie rady żadnej nie usłyszałam od mojej psychoterapeutki, co jest, powiem Wam, na maksa frustrujące, bo ja bym strasznie chciała usłyszeć od niej jakąś radę, żeby ona mi powiedziała, kurka, jak żyć, a nie mówi. <laughs> No ale tak serio, no to chyba nie jest rola psychoterapeuty, aby, aby mówić, jak masz coś zrobić. To jest super, że uczysz się w czasie tego procesu Czy wchodzisz w relację, w której nie ma żadnych nacisków, w której ktoś Cię akceptuje ze wszystkim, w której możesz naprawdę szczerze coś powiedzieć i nie zostaniesz przez to jakby oceniony i jakoś tam o, ale w której jednocześnie też usłyszysz, że kogoś zraniłaś ty, albo ty komuś też możesz zrobić krzywdę, albo że, um, że coś jest nielogiczne z tego, co mówisz, że jakby to jest bardzo um, uzdrawiające po prostu, bo spotykasz się z człowiekiem, z którym budujesz relację, w której, prawda, rodzi się, pracuje się nad, nad, nie, nad zaufaniem, po prostu nad zaufaniem, nad otwartością wobec siebie, nad szczerością, która nie jest uderzaniem w drugiego i, i wiesz, że wynika naprawdę z tego, że tej drugiej osobie na tobie zależy i razem po prostu szukacie tego, kim jesteś, dlaczego tak reagujesz. Umówmy się też, że każdy z nas jakiejś tam krzywdy w życiu doznał mniejszej, większej, różnie sobie z nią poradził. Ale każdy też z nas musi się uczyć budowania tych relacji i ja też się muszę uczyć tego, że no absolutnie, zresztą raczej zawsze siebie obwiniałam o wszystko, ale wciąż na nowo mam, ja także odnajduję w, w sobie także tendencję do tego, że o, ja miałam tak ciężko w życiu, to teraz po prostu wszyscy muszą, przesadzam teraz bardzo, ale po prostu inni powinni tutaj robić dla mnie dobrze, a nie robić mi coś źle, bo ja już tyle przeszłam. Jakby oczywiście nie w jakimś mega hardkorowym zakresie, ale w jakimś tam zauważam u siebie takie rzeczy i jestem wobec nich mega ostrożna i bardzo bacznie je obserwuję. I kiedykolwiek się pojawiają, od razu już wiem, o co chodzi, wiem, z czego to wynika. I, i nie, nie ulegam jakby takim, czy staram się nie ulegać takim pokusom takiego postrzegania świata. Ciężko mi o tym wszystkim mówić i najchętniej wszystko bym ukryła i udawała, że od początku mojego życia było we, u mnie w ogóle wszystko cudownie i ja, że w ogóle mam, że w ogóle wszystko jest super, że ja sobie ze wszystkim świetnie radzę, że w ogóle jestem rewelacyjna we wszystkim, ale to nie jest prawda. Um, wiadomo, dzielę się w necie raczej rzeczami, które są lepsze niż gorsze, no bo byłoby to bez sensu, tak? Dzielić się po prostu tym jakimś samym hardcorem i samym tym, co złe. Ale Chciałabym też nie tworzyć takiej, wiecie, alter rzeczywistości, czy rzeczywistości, w której o, jest tak wspaniale, cudownie, ze wszystkim sobie radzimy, w ogóle wystarczy, nie wiem, mieć pozytywne nastawienie czy coś. No, nie wierzę w takie coś i te, nie takie jest moje doświadczenie. Myślę, że w każdym życiu każdego z nas są ciemne i jasne strony i im, im mniej będziemy się tego wstydzić, tym lepiej dla nas, tym zdrowiej dla nas, dlatego że no, takie udawanie, czy skupianie się na pozorach, czy na, nie wiem, budowaniu wizerunku wśród, nie wiem, znajomych i tak dalej, um, jest zamykaniem się na samego siebie, bo, bo my tacy nie jesteśmy, nie jesteśmy albo cudowni i idealni, po prostu wow, albo do niczego, w ogóle jesteśmy kupą i do niczego się nie nadajemy, nie? Im bardziej skrajne są, ja tak kiedyś miałam, że albo jakby miałam takie momenty, że albo się czułam tak, albo tak, czyli albo po prostu odniosłam jakiś sukces, to przez jeden dzień się czułam, oj, jestem taka wspaniała, a potem przez pół roku po prostu czułam się jak kupa właśnie, więc jakby im bardziej to jest skrajne i takie przechodzące w skrajności, tym większy, tym bardziej bym się martwiła i tym prędzej bym poszła na psychoterapię. I ja też właśnie cały czas pracuję nad tym, żeby to było bardziej, żeby w ogóle być bardziej stabilną, żeby te różnice nie były takie skrajne, żeby to wszystko jakoś było spokojne, zdrowe, dobre i żeby coraz bardziej spokojnie się czuć z tym, kim ja jestem i tą zgodę sobie na to, jaka jestem, co jest dla mnie trudne, co, w czym jestem mocniejsza i jak tutaj mogę um, pomóc sobie, jak tutaj mogę pomóc innym i, i jak w ogóle lepiej żyć. No tego mnie psychoterapia bardzo uczy. Dobra, e, jak zwykle się rozgadałam. Pozdrawiam Was. Widzimy się za tydzień, prawda? No, to do zobaczenia. Pa.